Kolejny twój występ, taki powiedzmy podsumowujący sprzedaż płyt, czy popularność twoją na listach przebojów. To już się przyzwyczaiłaś do tego, czy nadal e, jesteś zaskoczona, czy, czy na przykład, nie wiem,
Nadal jest to dla mnie ogromne wyróżnienie i e, też takie duże podekscytowanie temu towarzyszy. Ja naprawdę czuję się zaszczycona, że publiczność tak chętnie kupuje moje płyty. Obie moje płyty stały się podwójnie platynowymi i no nie spoczywam na laurach i to też podnosi mi poprzeczkę. Ja wiem, że kolejna płyta mm, też musi być dopieszczona. Robię to przede wszystkim oczywiście dla siebie, bo ja jestem perfekcjonistką i muszę mieć wszystko dopieszczone, ale chcę też, żeby publiczność to czuła.
co ma wpływ na myśli twoje o nowej płycie, bo czasy się szybko zmieniają, pojawiają się nowi artyści, nowe style, nowe trendy. Co na ciebie wpływa najbardziej podczas myślenia o nowej płycie?
Przede wszystkim moje życie, moje doświadczenia, to co się dzieje wokół mnie, wśród moich znajomych, to mnie inspiruje najbardziej. Nie, nie, go, nie gonię za modą na ślepo, absolutnie nie, nie inspiruje mnie muzyka elektroniczna, mimo że jest teraz bardzo modna. Ja ciągle szukam w muzyce serca i duszy i cieszę się, że dzisiejszy koncert pokazał, jak publiczność tego potrzebuje. Zespół Perfect, zespół Lady Pank, teraz zespół Ira, który jest przed występem. To są przecież topowe kapele lat osiemdziesiątych i przetrwały, zobaczcie, tyle lat. I, i ciągle to działa, więc to, co ma duszę i serce, jest najpiękniejsze.
Tak zastanawiam się, czy myślałaś może kiedyś o powstaniu książki swojej biografii, bo pamiętam ciebie z Opola, taką trochę zbuntowaną, jeszcze ze łzami, yy, czekającą na swój koncert. Minęło trochę lat, ty się bardzo zmieniłaś. Czy myślałaś kiedyś, żeby sobie ten czas podsumować, opowiedzieć to swoje życie w jakiś sposób? Oprócz muzyki oczywiście, która cały czas powstaje.
Ja też nie lubię za bardzo podsumowywać i to dwudziestolecie, no, wiele osób mnie pyta o dwudziestolecie, o, o ten czas podsumowań, a ja tak naprawdę już wybiegam w przyszłość, już myślę o tym, co będzie. I jeśli chodzi o książkę, myślę, że jestem za młoda, za mało jeszcze doświadczyłam, żeby pisać książkę. Może kiedyś przyjdzie czas, ale nie jestem od pisania książek. Ja najlepiej czuję się w muzyce i tego się będę trzymać.
No i pewnie na koncertach, w, przy kontakcie z publicznością.
Ja uwielbiam rozmawiać z publicznością podczas koncertów, czasem nawet za dużo gadam, ale lubię to, bo ja po prostu chcę zabrać podczas koncertu publiczność do mojego świata. Chcę im troszkę więcej opowiedzieć, chcę, żeby oni czuli się jak taka część mojej rodziny i, i to jest zawsze piękne i nieraz też dochodzą do mnie takie głosy, że publiczność to bardzo docenia, bo rzeczywiście po koncercie jeszcze zostaję długo z publicznością, do ostatniego fana podpisuję autografy i to są piękne chwile. Nie wyobrażam sobie y, odejść od kogoś, kto jeszcze czeka z tą karteczką na autograf. Wiem, jak to jest ważne dla tych ludzi, jest to również dla, ważne dla mnie.
Ja pamiętam w Zblewie, jak byłaś kilka lat temu, to właśnie czekaliśmy nawet na wywiad, bo długo podpisywałaś płyty, karteczki, rozdawałaś autografy. E, Niedługo wystąpisz w lipcu, dokładnie wystąpisz w Kaliskach, również na Kociewiu, w pobliżu Zblewa. E, Czego mogą się fani spodziewać na tym koncercie?
Wiele się zmieniło, zmienił się skład zespołu, zmieniło się widowisko, bardzo o to zawsze dbałam i, i teraz to wszystko jest jeszcze bardziej dopieszczone. Ja pamiętam doskonale koncert w Zblewie i jeśli ta publiczność ze Zblewa przyjedzie na ten koncert, to czeka nas wszystkich fantastyczna zabawa, bo to był jeden z najpiękniejszych koncertów.
Na to liczymy. Dziękuję. Do zobaczenia w Kaliskach.
Dziękuję pięknie, pozdrawiam i do zobaczenia. Witam serdecznie i gorąco pozdrawiam wszystkich widzów portalu dwadzieścia cztery starogard kropka p l.